A już kręci?
Już, tak, już kręcę. Dzień zero. Ładujemy. No i zobaczymy, co to jutro będzie.
Jest gorąco.
Jest gorąco.
Dobrze, że dzisiaj nie biegniemy. Jutro będzie przyjemnie. Około 16-18 stopni.
Dość.
I deszcz.
Jesteśmy dobrej myśli.
Tak jest. Czyli tak, pierożki, hamburgerek. Piwko. No ja będę miał najmniej sił ewidentnie, ale piwko do tego, więc będzie dobrze.
Znaczy nie kręcisz się, to cię nie widać siebie nakręcić.
Dobrze, jestem. Jest i support, też również pierożki i burgerek.
Support potrzebuje również dużo siły, żeby się zmobilizować, aby wstać strasznie rano.
Tak jest. Także to tyle.
To dlaczego ja nie gram? A gram.
Grasz. <laughs> Tak, no to pierwszy lokum, dzień zero, ciąg dalszy. Są łóżeczka. Tak. A w lodówce ekwipunek odpowiedni i niezbędny. Zobaczymy, co tam w drugim pokoju. Puk, puk.
Chodź, chodź, chodź.
No macie też dużo miejsca tutaj. I osobne łóżka.
Chowaj te browce, chowaj te browce.
<laughs> Chowaj, chowaj. Ale Philips rządzi.
Małżeńskie. No bo narzeczeńskie by były złączone. No to musimy już odpocząć od siebie.
No dokładnie.
To się wytnie.
Lodóweczkę, pokaż lodóweczkę, zawartość.
Voila.
Oj, nawet piwo jakieś jest.
Na bogato.
Na bogato. No dobra, czyli co? Za chwilkę idziemy się pluskać w potoku.
Aha.
No dobra. No to na razie. Górski raj. To nasza miejscówka. Panie Rezys, podobno tam. W lewo. No to idziemy. Temperatura 35 stopni. Ale jutro rano ma być burza. I troszeczkę się ochłodzi. I tak przez tydzień, nie Mauro?
Yes sir. Tak, tak właśnie będzie.
Tak będzie.
Dobrze. Już wiemy, gdzie jest kropek na początku szlaku, także rano piąta, szósta startujemy. Będzie jeszcze relacja z nad wody na pewno.
Tam nie wierzysz w to, co mówisz.
Ole! Ole! Wodospady! <laughs> Proszę bardzo. No nieprawdopodobne. O, wypas. Panie, wypas. Tak. Super sprawa.
No nagrywamy. Dawaj, kolego. No i pięknie. Jest dobrze. No dobra, i teraz drugie podejście. Teraz się chyba uda. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie.